Coś przechodzi gwiżdżąc obok mojego domu każdej nocy o 3:03. Każdej nocy bez względu na pogodę. Coś idzie ulicą, cicho gwiżdżąc. Słyszysz to tylko, jeśli jesteś w salonie lub kuchni, gdy przechodzi obok i zawsze zaczyna się dokładnie o 3:03. Dźwięk najpierw jest słaby, gdzieś na początku alejki koło domu Carsonów. My mieszkamy w połowie ulicy, więc gwizdanie mija nas, zanim zaniknie w kierunku ślepej uliczki. Kiedy byłem młodszy, moja siostra i ja zakradaliśmy się czasem do kuchni, żeby posłuchać. Mama i tata tego nie lubili i dostawaliśmy burę, jeśli nas przyłapali, ale nigdy nie byli zbyt surowi, bo zawsze trzymaliśmy się jednej wielkiej zasady. Nie próbuj patrzeć na to, co gwiżdże. Moja okolica to zabawne miejsce. Mieszkam tu od 6. roku życia i kocham to. Domy są małe, ale zadbane, z dużymi podwórkami i mnóstwem miejsc do włóczenia się. Jest tu dużo dzieci w moim wieku. W październiku skończyłem 13 lat. Wychowywaliśmy się razem, graliśmy w 4 kwadraty na ślepej uliczce albo wędrowaliśmy od werandy do werandy latem. To dobre miejsce do dorastania. Jestem już dość duży, żeby to widzieć. I są tu tylko dwie dziwne rzeczy. Nocne gwizdanie i szczęście. Gwizdanie nigdy mi nie przeszkadzało. Jak mówiłem, nie słyszałem go nawet z mojej sypialni. Ale mama i tata nie lubią o tym rozmawiać, więc przestałem zadawać pytania. Mój tata to silny facet, wysoki i spokojny. Ma akcent, bo przeprowadził się do USA jako dziecko. Jego rodzina, moi dziadkowie, pochodzą z wysp. Tak to nazywają. Tata, jedyny raz, kiedy nie jest spokojny, to gdy wspomni się o gwiżdżącym. Wtedy mówi trochę szybciej, oczy mu się poruszają i każe nam nie myśleć o tym za dużo i zawsze pamiętać o wielkiej zasadzie. Nie próbuj wyglądać na zewnątrz, gdy gwiżdżący przechodzi. Nie żebyśmy mogli spojrzeć, nawet gdybyśmy chcieli. Widzisz, na każdym oknie są wewnętrzne okiennice, grube płótna, które opuszcza się z góry i zapina na dole ramy. Każda zasuwa ma mały zamek, wielkości tych z pamiętników. Tata zamyka te okiennice co noc przed pójściem spać i trzyma klucz w swoim pokoju. Moja mama, nie wiem, co myśli o gwizdaniu. Widziałem ją czasem w salonie o 3:03, kiedy dźwięk się zaczynał. Mogłem ją zobaczyć, jeśli uchyliłem drzwi na centymetr i zerknąłem. Nie bywa tam często. Przynajmniej nie przyłapałem jej zbyt wiele razy, ale raz lub dwa w miesiącu wydaje mi się, że siada na naszej dużej czerwonej kanapie i po prostu słucha. Gwiżdżący ma tę samą melodię każdej nocy. Jest Wesoła. Da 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 dum. Da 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 dum. Pamiętasz, jak mówiłem, że w mojej okolicy są dwie dziwne rzeczy? Oprócz nocnego gwiżdżącego wszyscy tu mają naprawdę dużo szczęścia. Trudno to wyjaśnić, a tata nie lubi, jak o tym rozmawiamy, ale dobre rzeczy po prostu często się tu zdarzają. Zwykle to drobiazgi, wygrana w konkursie radiowym, niespodziewany awans w pracy albo znalezienie grotów strzał w ogródku. Wiesz, takich autentycznych. Pogoda jest dobra. Nie ma przestępczości, a ogrody wszystkich kwitną wyjątkowo jasno jesienią. Milion małych błogosławieństw. Tak moja mama mówi o życiu tutaj. Ale głównym powodem, dla którego tu zostaliśmy, dlaczego w ogóle się tu przeprowadziliśmy, jest moja siostra Nola. Urodziła się bardzo chora, coś z płucami. Nie mogliśmy jej nawet zabrać do domu po narodzinach, tylko odwiedzać w szpitalu. Była taka malutka. Pamiętam, malutka nawet w porównaniu z innymi niemowlakami. Maszyna musiała za nią oddychać. Przeprowadziliśmy się tutaj, żeby być bliżej szpitala. Jak tylko zamieszkaliśmy w tym domu, Nola zaczęła zdrowieć. Lekarze nie mogli tego zrozumieć. Przypisali to swoim działaniom, ale wszyscy widzieliśmy, że byli zdezorientowani. Ale moi rodzice wiedzieli, nawet ja wiedziałem, że poprawa Noli to kolejne z milionów małych błogosławieństw, które dostajemy za życie w naszej okolicy. Dlatego zostaliśmy, nawet gdy dowiedzieliśmy się, że za każdy mały cud, który dzieje się tu codziennie, od czasu do czasu zdarzają się złe rzeczy, ale tylko jeśli szukasz gwiżdżącego. Widzisz, nasza okolica ma komitet powitalny. Przychodzą z zapiekanką makaronową, koszem prezentów i teczką manila, gdy ktoś się wprowadza. Są bardzo przyjaźni. 4 osoby pojawiły się, gdy wprowadziliśmy się 7 lat temu. Komitet pogawędził, dali mi batonik Snickers i na zmianę trzymali Nolę. To był jej pierwszy tydzień poza szpitalem, więc byli ostrożni. Potem komitet poprosił o rozmowę z moimi rodzicami na osobności, więc odesłano mnie do mojego pokoju, gdzie i tak słyszałem prawie każde słowo. Komitet powitalny opowiedział rodzicom, jak miła jest ta okolica, naprawdę wyjątkowo trudna do wyjaśnienia, a potem powiedzieli o jeszcze trudniejszym do wyjaśnienia gwizdaniu, które słychać co rano o 3:03 i kończy się o 3:05. Grupa nasi nowi sąsiedzi ostrzegli moich rodziców, że gwizdanie jest ciche. Nigdy nas nie skrzywdzi ani nie zrani, dopóki nie będziemy szukać, co je wydaje. To bardzo podkreślali, a ja przycisnąłem ucho do drzwi, żeby wszystko usłyszeć. Ludzie, którzy szukali gwiżdżącego, Mieli pecha, czasem tragicznego. Czarny obłok wisiał nad każdym, kto spojrzał. Wszystko, co mogło pójść źle, szło. W teczce Manila, którą przynieśli, były wycinki z gazet, historie o wypadkach samochodowych, zrujnowanych życiach, publicznych zgonach i dziwnych incydentach. Nie każdy umiera, usłyszałem, jak szef komitetu mówi mojemu tacie. Ale życie z nich uchodzi. Nawet jeśli przeżyją, nie ma w nich już nigdy światła, żadnej obecności. Moja mama, czułem, że nie traktuje tego poważnie. Ciągle pytała, czy to jakiś żart, który robią nowym sąsiadom. W pewnym momencie się zdenerwowała. Oskarżyła komitet o próbę wypłoszenia nas z nowego domu. Zapytała, czy są rasistami, bo mój tata pochodzi z wysp. Tata ją uspokoił, powiedział, że widzi, że nasi nowi sąsiedzi są szczerzy i chcą nam pomóc. Wyjaśnił, że dorastał słuchając takich historii od swojej mamy i wie, że są dziwne rzeczy, które chodzą wśród nas. Niektóre są dobre, niektóre złe, ale większość jest po prostu inna. Po wyjściu komitetu tata pojechał do sklepu budowlanego. Kupił płócienne rolety, zasuwy i zamki i zamontował je na każdym oknie w domu po kolacji. Tej pierwszej nocy w nowym domu wymknąłem się z pokoju o 3:00 nad ranem tylko po to, by znaleźć tatę siedzącego na kanapie w salonie, trzymającego moją młodszą siostrę. Tata podniósł palec w geście cicho, ale poklepał kanapę obok siebie. Usiadłem i czekaliśmy. Dokładnie o 3:03 usłyszeliśmy gwizdanie. Da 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 dum. Da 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 dum. Przyszło i odeszło. Tak jak powiedzieli nasi sąsiedzi. Gwizdanie wraca każdej nocy, a my nigdy nie patrzymy i cieszymy się naszymi milionami małych błogosławieństw każdego dnia. Nola oddycha samodzielnie i wyrosła na silną, bystrą dziewczynę. Mój tata nawet dołączył do komitetu powitalnego. Nieczęsto mamy nowych sąsiadów, kto chciałby stąd wyjechać, ale kiedy nowa rodzina się wprowadza, tata i komitet przynoszą im zapiekankę makaronową, kosz prezentów i teczkę Manila. Zawsze mogę poznać po minie taty, gdy wraca, czy rodzina potraktowała komitet poważnie, czy wkrótce będziemy mieć nowych sąsiadów znowu. Niedawno wprowadziła się rodzina tuż obok nas. Poprzednia właścicielka, pani Madi, zmarła w wieku 105 lat. Żyła długo i dobrze. Nasi nowi sąsiedzi wydawali się dobrze pasować. Uwierzyli komitetowi powitalnemu. Przyjęli radę taty o zamkach na roletach, bo mieli własne małe dziecko. Cokolwiek było w tej teczce Manila, jakichkolwiek dowodów, tata nigdy nam nie pokazał. Ale wyobrażam sobie, że musiało to być bardzo przekonujące, skoro nasi sąsiedzi radzili sobie bez problemów przez pierwszy miesiąc. Pewnej nocy, gdy nasi nowi sąsiedzi musieli wyjechać z miasta, przysłali swojego syna Holdena, żeby został z nami. Miał 12 lat, rok młodszy ode mnie w szkole. Nie znałem go dobrze przed tą nocą, ale gdy tylko jego rodzice zostawili go po kolacji, wiedziałem, że to będzie zły czas.
Wiesz, kto zawsze gwiżdże każdej nocy? Zapytał Holden, gdy tylko dorośli wyszli z pokoju. Siedzieliśmy we trójkę w salonie. Na telewizorze leciał jakiś film Disneya. Spojrzeliśmy z Nolą na siebie. Nie rozmawiamy o tym, powiedziałem. Myślę, że to ten dziwak, co mieszka w dużym żółtym domu na rogu, powiedział Holden. Pan Toles? Zapytała moja siostra. Nie ma mowy, on jest naprawdę miły. Holden wzruszył ramionami. To musi być jakiś psychopata. Nola się spięła. Nie rozmawiamy o tym, powtórzyłem. Chodźmy do mojego pokoju pograć na Nintendo. Spędziliśmy kolejne kilka godzin grając w gry, jedząc popcorn i oglądając filmy. Typowy nocleg, ale widziałem, że Holden robi się niespokojny. Po tym jak rodzice pożelali nam dobrej nocy, zamknęli rolety i poszli spać, Holden wstał z worka sako i podszedł do miejsca, gdzie siedzieliśmy z Nolą na moim łóżku. Czy wy w ogóle kiedyś próbowaliście spojrzeć? Zapytał. Już prawie czas. Jak w większości noclegów wygodnie zignorowaliśmy wszelkie sugestie dotyczące pory snu. Zszokowało mnie, że miał rację. Zbliżała się 3:00 nad ranem. Westchnąłem. My nie. Widzicie, ja nie mogę. Nawet nie mogę spróbować spojrzeć, bo mój tata zamyka rolety co noc i chowa klucz. Ciągnął, ignorując mnie. Na sztorze, powiedziała Nola. Nie, odparł Holden. Nie, nie chowa. Widziałeś, jak to robi. Powiedziałem trochę ostrzej niż zamierzałem. Holden uśmiechnął się. Twój tata zamyka rolety. Jasne, ale nie chowa klucza. Trzyma go na swoim zwykłym breloku. I co z tego? Zapytałem, bojąc się, że już wiem, co powie dalej, bo zauważyłem, że tata po tych wszystkich latach przestał chować klucz, bo wiedział, że traktujemy to poważnie. Więc po tym, jak twój tata zamknął rolety, ale zanim poszli spać, poszedłem do łazienki. I po drodze może zajrzałem do ich pokoju i może widziałem brelok taty na nocnym stoliku i może pożyczyłem klucz do rolet. Nola i ja gapiliśmy się, a jego uśmiech tylko się poszerzał. Kłamiesz, powiedziałem. Holden wzruszył ramionami. Możesz sprawdzić, jeśli chcesz. Po prostu otwórz drzwi do pokoju rodziców i spójrz, zobaczysz brelok na nocnym stoliku. Zostańcie tu, powiedziałem do nich obojga. Nie ruszajcie się. Pospieszyłem do pokoju rodziców, ale zawahałem się przy drzwiach. Jeśli Holden nie kłamał, tata byłby wściekły. Bardziej niż wściekły. Bałem się o tym myśleć, ale bardziej bałem się otwartego okna z gwiżdżącym tuż za nim. Otworzyłem drzwi ledwie na centymetr i zajrzałem, ale było za ciemno, żeby coś zobaczyć. Wziąłem głęboki oddech i wszedłem do środka. Dwa kroki w ciemności i zamarłem.
Gwizdanie się zaczęło i słyszałem je wyraźnie z pokoju rodziców. Nigdy nie zdawałem sobie sprawy, ale musieli słyszeć ten dźwięk każdej nocy, odkąd się tu wprowadziliśmy. Nigdy nam nie powiedzieli. Nie sądzę, żebym mógł przez to spać. Stałem tam, słuchając, jak gwizdanie zbliża się, niepewny, czy powinienem zapalić światło, czy zawołać tatę. Ciche dźwięki z salonu sprowadziły mnie z powrotem do rzeczywistości. Nola! Krzyknąłem, wybiegając z pokoju rodziców. Holden i Nola stali przy drzwiach wejściowych obok okna. Holden nie kłamał. Widziałem, jak majstruje przy zamku jednej z rolet. Usłyszałem kliknięcie. Miał klucz. Holden zaśmiał się krótko. Nola stała obok niego, skulona, przestraszona, ale może też ciekawa. Gwizdanie było teraz tuż przy naszym domu. Chyba wydałem jakiś dźwięk, zawołałem. Nie pamiętam. Czas zdawał się zatrzymać, wskazówki zegara przybite do tarczy, ale znalazłem się w ruchu. Nie jestem szybki. Nigdy nie byłem wysportowany. A jednak jakoś pokonałem przestrzeń między mną a Nolą w jednej chwili. Moje oczy były utkwione w niej, ale słyszałem, jak Holden opuszcza roletę w dół, żeby się podniosła. Usłyszałem trzask, gdy zaczęła się podnosić i gwizdanie tuż po drugiej stronie okna, ale miałem ramiona wokół Noli i obróciłem nas tak, że była odwrócona od okna. Jednocześnie zamknąłem oczy. Roleta otworzyła się z trzaskiem. Gwizdanie ustało. Czułem, jak Nola trzęsie się w moich ramionach. Nie patrz, dobrze? Powiedziałem jej. Nie odwracaj się. Staliśmy tak, że ona była zwrócona w stronę korytarza, a ja w stronę okna. Moje oczy wciąż były zamknięte. Poczułem, jak kiwa głową w moje ramię. Wyciągnąłem rękę, którą nie trzymałem Noli i próbowałem dotknąć Holdena. Moja dłoń musnęła jego ramię, trząsł się bardziej niż Nola. Holden? Zapytałem. Cisza. Sięgnąłem za niego i ostrożnie dotknąłem okna wciąż z zamkniętymi oczami. Szyba była zimna pod moimi palcami, zimniejsza niż powinna być o tej porze roku. Przesunąłem rękę w górę okna, szukając sznurka do rolety. Szyba stawała się cieplejsza, im wyżej sięgałem i delikatne brzęczenie odbijało się w moich opuszkach. Starałem się nie myśleć o tym, co może być po drugiej stronie okna. W końcu dotknąłem sznurka i szarpnąłem roletę w dół. Otworzyłem oczy. W słabym świetle sączącym się z kuchni mogłem dostrzec Holdena, bladego i małego, wpatrującego się w teraz zamknięte okno.
Holden? Zapytałem znowu. Obrócił się do mnie i krzyknął. Wszystko stało się zamieszaniem. Światła zapaliły się w korytarzu, potem w salonie. Kroki moich rodziców zadudniły po drewnianej podłodze. Nie odwróciłem się, żeby na nich spojrzeć. Moje oczy były przyklejone do Holdena. Był blady, ugryzł wargę tak mocno, że cienka czerwona linia krwi spływała mu po brodzie i zmoczył się. Co się stało? Zapytał tata zza moich pleców. Udało mi się odwrócić od Holdena i spojrzeć wstecz. On spojrzał. Nigdy wcześniej nie widziałem taty przestraszonego, ale tej nocy to zobaczyłem. W tamtej chwili stary, brzydki strach wyryty na jego twarzy, rodzicielski lęk. Tylko Holden? Zapytał mnie bezgłośnie. Kiwnąłem głową na tak. Tata wypuścił oddech. Wyglądał na tak ulżonego, że prawie spodziewałem się, że zacznie wiwatować, ale potem spojrzał na Holdena i twarz taty się zmieniła. Zastanawiałem się, czy czuł się źle, że poczuł ulgę, że tylko Holden spojrzał. Rozległo się pukanie do drzwi. Wszyscy zamarliśmy. Holden zaskomlał. Nie otwieraj, powiedziała mama. Stała na progu korytarza. Zawsze myślałem, że jest sceptykiem i tylko humorem wspiera tatę w kwestii okien i gwiżdżącego. Ale tej nocy wszyscy byliśmy wierzący. Zauważyłem, że oboje rodzice trzymali kije baseballowe, które musieli wziąć z sypialni. Pukanie rozległo się znowu trochę głośniej. Proszę, nie otwieraj drzwi, szepnął Holden. Tata podszedł do niego, przytulił go mocno. Nie otworzymy, obiecał tata, wciąż trzymając kij. Nic tu dziś nie wejdzie. Łup, łup, łup. Tym razem pukanie było na tyle głośne, że drzwi zadrżały. Holden znowu krzyknął, a Nola zacisnęła ramiona wokół mojej szyi. Mama podeszła i uklękła obok nas, przytulając mnie i moją siostrę. Łup, łup, łup. Zadzwoń na policję, szepnęła mama do taty. Pukanie natychmiast ustało. Tata spojrzał na nas przez ramię. Myślisz, że... Przerwało mu frenetyczne pukanie, które przeszło w uprzejme puk, puk, puk. Policja! Coś powiedziało zza drzwi. Głos z zewnątrz brzmiał dokładnie jak mama, jak papuga powtarzająca jej słowa. Policja! Zadzwoń! Na policję! Puk, puk, puk. Policja. Mama przyciągnęła nas bliżej. Policja, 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 policja. Proszę, przestań. Usłyszałem, jak szepcze. Nie sądzę, żeby wezwanie ich pomogło, powiedział tata. Jak poznamy, że to oni stoją za drzwiami?
Pukanie wróciło, mocniejsze niż wcześniej. Drzwi się trzęsły. Potem ustało. Po długiej chwili znowu usłyszałem pukanie, ale tym razem dochodziło z tylnych drzwi. Wszyscy razem odwróciliśmy się w stronę tylnych drzwi, ale pukanie natychmiast wróciło do przednich. Od przodu do tyłu, z tyłu do przodu. Głośno, potem cicho, potem znowu głośno. Nagle dźwięk dochodził z obu drzwi naraz. Wielkie, ciężkie uderzenia jak młotem. Potem coś zaczęło stukać we wszystkie okna w domu, potem w ściany. To było jak życie w bębnie, który próbuje grać tuzin ludzi naraz, albo jak żółw, którego coś próbuje wydrapać ze skorupy. Przestań! Krzyknął Holden. Pukanie ucichło. Nie powiem, powiedział Holden, wpatrując się w drzwi. Obiecuję, że nikomu nie powiem, co widziałem. Proszę, odejdź. Czekaliśmy prawie minutę. Potem usłyszeliśmy to ciche puk, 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 dochodzące z okna, przez które wcześniej patrzył Holden. Holden zaczął płakać, szlochając jak więzień obserwujący budowę szubienicy za oknem swojej celi. Tata go przytulił, pogłaskał po włosach, ale nigdy go nie okłamał, nigdy nie powiedział, że wszystko będzie w porządku. Stukanie w okno trwało przez resztę nocy. Tuliliśmy się razem w salonie. Nie wiem, jak długo. W końcu mama próbowała zabrać nas, dzieci, do mojego pokoju, podczas gdy tata został, by pilnować drzwi. Ale kiedy tylko weszliśmy do mojej sypialni, pukanie wróciło. Tak głośne, że nie dało się go ignorować. Bałem się, że drzwi tego nie wytrzymają. Wróciliśmy do salonu, a pukanie ustało. Pozostało tylko puk, puk, puk w okno. Żadne z nas nie spało tej nocy. Stukanie ustało około 7 rano. To mniej więcej czas, kiedy słońce wstaje tutaj. Czekaliśmy jeszcze 2 godziny, zanim tata otworzył rolety jednego okna. Najpierw kazał nam wszystkim pójść do sypialni rodziców. Usłyszałem, jak otwiera drzwi, a potem wraca. Dobra, powiedział nam. Już po wszystkim. Rodzice Holdena wrócili około pory obiadu. Mama i tata odprowadzili Holdena do jego domu i wszyscy weszli do środka na dość długo. Nola i ja patrzyliśmy z okna. Trzymała się mnie cały dzień tuż przy moim boku, czasem trzymając mnie za rękę. Kiedy rodzice wrócili, wyglądali ponuro, ale nie chcieli nam powiedzieć, co mówili rodzinie Holdena. To była niedziela, więc spędziliśmy dzień razem. Zamówiliśmy pizzę i oglądaliśmy filmy. Tej nocy wszyscy spali w moim pokoju. Nola i mama w łóżku ze mną.
Tata na krześle, które przyciągnął. Tej nocy nie było pukania, ani żadnej nocy od tamtej pory. Nie widywaliśmy Holdena ani jego rodziców przez resztę tego tygodnia, ale w czwartek na ich podjeździe pojawiła się ciężarówka przeprowadzkowa. Nola i ja patrzyliśmy, jak pakują się przez całe popołudnie po szkole. Najbardziej zapadło mi w pamięć, jacy zmęczeni wyglądali Holden i jego rodzice. Wszyscy troje mieli tę samą bladość, ponure usta i oczy bez światła. Nawet z drugiej strony ulicy widziałem, że coś jest bardzo nie tak. Holden i jego rodzina wyjechali przed zachodem słońca. Pamiętam, co oryginalny komitet powitalny powiedział moim rodzicom, gdy się wprowadziliśmy. Nie każdy, kto spojrzy na gwiżdżącego, umiera, ale nawet ci, co przeżyją, tracą światło w sobie, a reszta ich życia pełna jest nieszczęść. Milion małych tragedii. Myślę, że rodzice Holdena też musieli spojrzeć. Albo by go pocieszyć, jeśli nie wierzyli, albo podzielić ciężar, jeśli wierzyli. Patrzę czasem na Nolę, szczęśliwą, młodą i żywą, i zastanawiam się, gdybym był wolniejszy, gdyby ona spojrzała tamtej nocy przez okno. Czy ja też bym spojrzał, żeby ją pocieszyć, żeby podzielić ten ciężar? Cieszę się, że nie muszę się dowiedzieć. Wciąż mieszkamy w tym domu, w tej okolicy. Wciąż słyszymy, jak nasz gwiżdżący przechodzi każdej nocy. Błogosławieństwa, szczęście, dobre rzeczy tutaj są zbyt dobre, by je opuścić, ale jesteśmy ostrożni. Nie zapraszamy już przyjaciół na noc, a tata bardzo, bardzo dobrze chowa klucz do rolet. Nie żebym go szukał. Niektóre rzeczy po prostu nie musisz szukać. Dzięki, że byliście ze mną do końca tej historii. Jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić lajka i subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych opowieści. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej historii. Jeśli macie ochotę na więcej, sprawdźcie inne filmy na kanale. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.